Jeżeli chcemy jeździć nowym, dobrym samochodem na gwarancji, mieć preferencyjne warunki ubezpieczenia, czyli mieć tańszą eksploatację, no to musimy tę kasę na początku wyłożyć. Nie ma opcji, nie ma... Co to jest? O Jezu. Szambochlaj. No. Wszedł słowo panu Adamowi. Dzień dobry. 15 kilometrów od Iglicy Pałacu Kultury. Zalewamy się szambem wzajemnie. Zarąbista sytuacja w gminie Wawer. Mua, że buzi dać. Ja mnie to. No i teraz widzi, ta spodnie maskujące są, żeby kleszcze się nie wbili. Są długie, a nie krótkie, bo trzeba przemierzać się przez zieloność. To, co młode, to, co nowe, to, co świeże, jest zawsze piękne. O no. Zielony samochód mnie ktoś postawił tutaj. No właśnie. Wziął, stanął i się zamaskował. Nazywa się Volkswagen Taigo. Samochód, który stojąc na tej trawie niczym się nie wyróżnia, jak każdy Volkswagen. Wiadomo, że jest to ta płyta, którą wszyscy doskonale znamy. I Seat, i Volkswagen, i Cupra, w sensie Polo, Ibiza i spółka. To jest bardzo dobrze ogólnie i globalnie znana płyta podłogowa. Jeżeli chodzi o technikalia, w tym samochodzie nie ma nic, ale to absolutnie nic nowego. W porównaniu z T-Rociem, czyli tym bardziej kwadratowym, lekko podniesionym autem segmentu B, ten charakteryzuje się przygarbioną sylwetką. I co tutaj zrobić, powiedzcie mi, z takim samochodem? Jak go przetestować? Jak on ma wzbudzić we mnie emocje? No cóż, posłużę się wątkiem osobistym. Buńczucznym dosyć. Oglądacie kanał tvn Turbo, nie? Panie Piotrze, czasami, nie? No. Powiem wam, że gdybym ja był szefem kanału tvn Turbo, redaktorem naczelnym, to tam królowałyby tak. Testy samochodów, super samochody, sport motorowy, piękne obrazki i podróże. Tak by ten kanał wyglądał. Dzisiaj handlarze i mechanicy. Brudne paluchy, zardzewiałe śrubki. I ja się tak zastanawiam. Gdybym ja był redaktorem naczelnym, to by nikt tego kanału nie obejrzał prawdopodobnie. A dzisiaj ten kanał jest wciąż hiciarski i ciągle rośnie mu oglądalność. Wszyscy mówią, o internety, internety. Nie, Turbo rządzi przez cały czas. Oglądalność cały czas idzie do góry. I z drugiej strony, gdybym ja był stylistą samochodowym, ja bym nigdy w życiu czegoś takiego nie wypuścił na rynek. Bo bym powiedział, ludzie, no robicie z tych klientów idiotę, po prostu robicie z klientów wariata. No to, że T-Rocowi przygarbicie ten dach i nazwiecie go Taigo, to przecież to jest tak, jakby ktoś sobie zażartował ze mnie w jakiś taki niechybny sposób. A jednak ktoś to robi, a jednak ktoś to projektuje, a jednak ktoś to wdraża do produkcji i są tacy, którzy tylko czekają na ten samochód. Volkswagen mówi w komunikatach prasowych od początku: nie będziemy narzekać na brak klientów w przypadku Taigo, bo oni za chwilę sami do nas przyjdą, bo ludzie takich samochodów pożądają.
No i bardzo miłe wrażenie od razu, jak się zajmie pozycję za kierownicą. Bezpieczne zagłówki wychylone tutaj w stronę głowy kierowcy powodują wszakże pewien dyskomfort, że haczę daszkiem od czapki, a z drugiej strony wiem, że jest to inwestycja w moje bezpieczeństwo. Pamiętacie pierwsze zagłówki Volvo i Saaba? One też nie były tak odchylone, tylko były wychylone, żeby być jak najbliżej odcinka szyjnego kręgosłupa oraz potylicy głowy, po to, żeby minimalizować skutki ewentualnych przeciążeń. I bardzo dobrze, dzisiaj wszyscy to stosują. Po prostu trzeba inne daszki nosić, albo inne czapki, albo w ogóle jechać czasami bez czapki. Ale ja dzisiaj będę jeździł w czapce. Jaki długi cynkwajs. Póki co żadnych hybryd, żadnych elektryków, żadnych diesli. Dziwne, ale prawdziwe. Auto ma być proste konstrukcyjnie, jest dosyć lekkie, bo nawet w tej wersji z czterocylindrowym, czyli najmocniejszym silnikiem, waży zaledwie 1300 kg. Ja pamiętam, że dwie generacje temu Opel Corsa, czyli bez tego podniesionego zawieszenia, już ważył 1300 kg. Dobry wynik, jak na dzisiejsze standardy, gdzie ładujemy te silniki elektryczne do tych samochodów i przez cały czas one kosmicznie zwiększają masę nawet tych niewielkich aut. Dwie trzycylindrówki, których jaka szkoda, że ich tutaj nie ma. Jeden o mocy 109, wróć, jeden o mocy 90 koni mechanicznych, drugi 110. Fachowcy obliczają, że ten trzycylindrowy 110 koni będzie najpopularniejszym motorem tutaj. Cena wtedy nie powinna przekraczać 100 tysięcy złotych albo ciut przekraczać 100 tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o tę najmocniejszą wersję czterocylindrową z silnikiem 1.5 i mocy 150 koni mechanicznych, sprawa robi się poważna, bo bazowa wersja tego auta będzie kosztowała nas 120 tysięcy. <clears throat> A taka jak ten zielony smyk 143 tysiące. No i tu już teraz powinienem jak ten z Asterixa powstrzymać oddech ze złości, bo ktoś mnie znowu robi w konia. Czyli ten, kto odważny i bogaty, może sobie zawinszować tutaj dorosły, pełnowymiarowy, czterocylindrowy silnik 1.5, znany oczywiście ze wszystkich innych i kompaktowych, i większych, i mniejszych modeli Volkswagena, całej grupy Volkswagena. Już nie będę wymieniał tych marek, bo już mi się nie chce po prostu. Jest tutaj doładowanie, silnik cierpiał na choroby wieku dziecięcego wtedy, kiedy się narodził. Teraz te wszystkie problemy z rozrządem zostały wyeliminowane szczęśliwie, z turbiną zostały wyeliminowane. Moja rada wszakże tradycyjna, pamiętajcie o częstszej niż zaleca producent wymianie oleju. Wciąż jest to silnik o niewielkiej pojemności 1.5, 150 koni, czyli mamy jeden koń z ilu? No, z 1,5 litra 150 koni, sami sobie policzycie z czego, z mililitra czy z mililitra, tak, jeden koń.
100 koni z litra.
100 koni z litra. <laughs> Dobra.
Ten silnik 1.5 TSI 150-konny znam właściwie na wylot z wielu różnych innych modeli z gamy Volkswagena. Motor sprawny, motor dosyć dynamiczny, motor elastyczny, motor, w którym trudno jest się do czegoś przyczepić. On w pewnych uwarunkowaniach pracuje również jako miękka hybryda i wydaje mi się to jeszcze lepszym rozwiązaniem, gdyż nie utrudnia nam życia wtedy system start-stop, który tutaj aktywuje się jak na ten system bez miękkiej hybrydy dosyć łagodnie, ale jednak w miękkiej hybrydzie jest to jeszcze łagodniej. I byłbym za tym rozwiązaniem. Tutaj tego nie ma w tym modelu akurat w Taigo. Ale muszę Wam powiedzieć, że mam poczucie prowadzenia dorosłego samochodu. Nie czuję tego podwyższonego prześwitu i w ogóle nie czuję się jak w aucie segmentu B. Czuję się jak w dużym, kompaktowym samochodzie, bo zwróćcie uwagę, że Taigo jest najdłuższe z gamy swoich bliźniaczych modeli. Wspomnę tutaj o T-Rocu. Od T-Roca jest dłuższy o 4 cm i to chyba widać i czuć, choć rozstaw osi jest niezmienny, to mam rzeczywiście takie przeświadczenie, jakbym jechał przynajmniej takim dorosłym samochodem klasy kompakt. Na wyższych obrotach bywa tutaj głośno, na wyższych obrotach bywa tutaj paliwożernie. O ile w cyklu mieszanym możemy liczyć tutaj na spalanie rzędu 6-6,5 litra na 100 km, o tyle jeżeli będziemy gnieść ten samochód, jeżeli będziemy cisnąć pedał przyspieszenia, no to w trasie możemy spalić nawet 8 litrów, jeżeli będziemy odrobinkę dynamizować naszą jazdę. A co się dzieje na tyle? No na tyle się dzieje bardzo ciekawie kolorystycznie, bo mamy czarny dach, czarny spoiler, czarną przyciemnioną szybę. No i tutaj tak, z przodu Passat, a tutaj normalnie Audi A8 nam się wkradło. Było nie było ze znaczkiem Volkswagena, czyli połączone LEDowe lampy. To jest fantastyczne z jednej strony, że ktoś raz coś wymyśli, jakoś uda się to sfinansować, bo przecież ten ciąg lamp po raz pierwszy w poprzedniej generacji A8 został pokazany, przywędrował do wielu innych modeli, okazuje się, że to się podoba. Dzisiaj z LEDami można zrobić wszystko. Te lampy mogą wyświetlać napisy, mogą z nami korespondować, mogą się rozpalać sukcesywnie, jak ręce pianisty na fortepianie, mogą gasnąć, mogą wyświetlać we wszystkich kierunkach to, czego sobie zażyczymy. I bardzo dobrze, że taki mały bąk, taki mały Taigo otrzymał taką szansę, że takie lampy też tutaj z tyłu są. Mam przeklasyczną volkswagenowską, bardzo wygodną pozycję za kierownicą. Czy to będzie Seat, czy to będzie Skoda, czy to będzie Volkswagen, czy Audi. Ja w tych samochodach zawsze znajduję idealną pozycję za kierownicą. W tej kwestii one są jakby na mnie szyte. Wysuwam sobie kierownicę w moją stronę, odsuwam siedzisko, troszkę pionizuję oparcie, żeby ten kąt był prawie zbliżony do 90 stopni i wtedy w tych autach czuję się dobrze, czuję się zespolony z tym samochodem i wiem, że wtedy całym ciałem, każdym moim genem jestem w stanie wykorzystać jego potencjał. Oczywiście dworuję sobie z Was, bo nie będę wykorzystywał każdym genem potencjału samochodu podniesionego crossovera segmentu B, bo mi się nie chce wyczuwać całym ciałem, to ja mogę samochody wyścigowe i wyczynowe, ale po prostu dobrze mi się tutaj siedzi.
No pokaż się, piękny kawalerze. O! I taki właśnie jest Volkswagen. Jak go wyciosać z zewnątrz, tak jak klocek drewna, tak samo wyciosać go można i w środku. Bardzo pojemny bagażnik, większy, żeby było śmieszniej, od Volkswagena Golfa, bo Volkswagen Golf ma 380 litrów, nie sprawdzaj w telefonie, bo ja to sprawdzałem przed sekundką, a ten ma 440 litrów przestrzeni bagażowej. Bardzo duży, jak na segment B, to jest wygospodarowana ogromna przestrzeń, chociaż z drugiej strony badania mówią, że w samochodach tych przygarbionych nie chodzi nam o funkcjonalność, nie chodzi nam o jakąś taką zarąbistą przestrzeń do wykorzystania, chodzi nam głównie o styl, wygodę, komfort i koszty eksploatacji, a jednak Volkswagen powiedział, damy wam tę przestrzeń tutaj. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale może przez... O, tu jeszcze ile miejsca. Ło, zestaw naprawczy, tylko kompresor, hak i też jeszcze można upakować, ale by butlę z gazem pchał tutaj, no. Od nowości, tak żeby jeździć. I szacun za to. Szacun za to, że tutaj tej przestrzeni jest aż nadto, mogę powiedzieć. Bagażnik troszkę tak jak z pomieszczeniami garażowymi. Nigdy ich za wiele. Wydaje się, że budujemy sobie ogromny garaż, a po 2 tygodniach jest tak zawalony gratami i wszystkim innym, że tej przestrzeni od razu zaczyna brakować. Zaczynamy obstawiać swój dom różnego rodzaju szopkami, schowkami, prawda, panie Piotrze? No i kitrać te wszystkie rzeczy dookoła, Wojtek, tak, tam. Tak samo tutaj. Od przybytku głowa nie boli. Jeżeli możemy wyciosać ładną sylwetkę, przygarbioną sylwetkę i uzyskać taki bagażnik, to jest bardzo dobry wynik. Układ przeniesienia napędu, skrzynia biegów, siedmiobiegowe DSG, dwusprzęgłowe. Dobrze myśląca skrzynia, współpracująca z kierowcą, zapamiętująca intencje kierowcy. Z drugiej strony należy pamiętać również o wymianie oleju w niej. Nie wszyscy tak doradzają, nie wszyscy mówią, żeby to robić, ale wiem, że eksploatacyjnie w tych słabszych silnikach, nie dwulitrowych, tylko mniejszych, te skrzynie DSG, jeżeli nie będziemy o nie dbać, potrafią być zawodne i potrafią być bardzo kosztowne w naprawach. Także jeżeli macie taki samochód z silnikiem kiedyś 1.4, teraz jego następcą 1.5, to pamiętajcie o tym, żeby przeserwisować tę skrzynię, zmienić jej olej, uaktualniać software i po prostu o nią dbać. Ona wtedy zupełnie spokojnie odpłaci Wam się długowieczną, fajną eksploatacją, bo sama zmiana biegów jest bardzo szybka, dynamiczna, tylko jak ona przestaje działać tak jak należy, zaczyna być bardzo nerwowa, szarpiąca, no i zepsuta po prostu. To już sam Mickiewicz Adam kiedyś pisał coś o nurzaniu się w zieloności na stepach akermańskich. Tak było. No ja w tej zieloności się będę nurzał tutaj dzisiaj. Odpalę se te 4 cylindry. Rzeczywiście dorosły, ładnie zbalansowany, dobrze wyważony motor. Nawet na pedale hamulca nie czuć żadnych wibracji, kiedy się ów uruchamia.
Zaraz się uruchomi telefon kierownika. Już za chwileczkę, już za momencik. No dobrze, słuchajcie, w tym samochodzie od samego początku można poczuć się jak w bardzo dorosłym aucie. Wydaje się, że to auto powinno przynależeć do klasyki segmentu B podniesionej, ale jednak wydaje mi się, że ta przestrzeń tutaj jest przeogromna i porównałbym tę przestrzeń nie do Polo i Ibizy, tylko właśnie do Golfa czy Leona. Znowu zazębianie segmentów, powiększanie tych płyt podłogowych, segmentacja płyt podłogowych. To jest ta płyta globalna, już Wam o tym mówiłem, nie będę Was zanudzał, ale fascynują mnie płyty podłogowe w samochodach, bo to jest element konstrukcji, który decyduje właściwie o wszystkim w danym aucie. Dzisiaj można je wydłużać, skracać. Właściwie płyta podłogowa przynależy jako jedność do słupków A, czyli montowanie danych układów napędowych. Co dalej, słupki B, słupki C, można sobie to dowolnie aranżować, jeżeli jest się oczywiście wybitnym, globalnym i wytrawnym producentem samochodów na świecie. Jak tu porównać takie auto z jakimkolwiek elektrykiem, jak ja już mam wypalone pół baku, a zasięg wciąż mam na 300 km. No 300 km w elektryku, jak mamy realnego zasięgu, to wszyscy klaszczemy w dłonie, podskakujemy do góry, potrafimy się nogą przeżegnać. O, jaki to piękny, wspaniały samochód, taki zasięg daje. A tutaj przy tym silniku, który kiedy puszczę gaz, odłącza dwa cylindry, czyli pracują dwa cylinderki na odpuszczonym gazie, a dwa kolejne aktywują się bezszelestnie i beznamiętnie wtedy, kiedy ja ten gaz wcisnę. To też jest dobre rozwiązanie. Jeżeli rzeczywiście poszukujemy tej eksploatacji mieszanej, to nie stawajmy się niewolnikami samochodów i nie jeździmy tylko po mieście i hołubmy może jeszcze, póki możemy, tę tradycję samochodów spalinowych, bo one nam się naprawdę jeszcze na co dzień przydają. W aucie za 140 tysięcy, 143 dokładnie, siłą rzeczy wszystkie elementy wyposażenia dodatkowego będą i jest tutaj rzeczywiście jak na ten segment na maksa dostatnio. O, proszę bardzo, to. Kto? Ja tego nie używam, więc już wiem, kto tutaj przywędrował. Obsługa multimediów i wszystkich funkcji samochodu z tego ekranu i w przeciwieństwie właśnie do Golfa czy nie wiem, Cupry, panel klimatyzacji wciąż jest tutaj poniżej, choć dotykowy, choć przesuwny. To na szczęście jest podświetlony, bo pamiętacie doskonale, że klimatyzację obsługiwaną tutaj tymi paskami można robić tylko po omacku, po zmroku, gdyż te wszystkie regulatory temperatury oraz volume od radia nie jest podświetlany, więc można tak namacanego potknąć się o swój własny samochód, jak ja dzisiaj. Aktywny tempomat oczywiście tutaj jest, asystent pasa ruchu tutaj jest, wszystkie te systemy, które mają być, są, a jednocześnie wyjątkowo, jak to w gamie Volkswagena nie bywa, jest tutaj draczny.
W czasie jazdy ten samochód jest tak samo przewidywalny, tak samo monotonny i tak samo dobrze mi znany jak każdy inny z tej grupy. Także jeżeli liczyliście na jakieś kwieciste peany odnośnie samego prowadzenia, odnośnie dynamiki, no to możecie obejrzeć każdy poprzedni mój test samochodu z grupy Volkswagena i usłyszycie właściwie to samo. Nie wiem, Leona w wersji kombi testowałem z tym silnikiem, później jakiś samochód, już nie pamiętam jaki, testowałem właśnie z 1.5 TSI z miękką hybrydą. Ja podlinkuję gdzieś te filmy, możecie tam ciut więcej może posłuchać o tych układach napędowych, bo rzeczywiście unifikacja tego wszystkiego, tej technologii w grupie Volkswagena postąpiła w tempie na maksa gwałtownym. Czy się z tego cieszyć, czy płakać z tego powodu? No cóż, ja mam tutaj troszkę mniej gadki do sklejenia na ten temat, ale ja jestem osobą dosyć specyficzną, gdyż zmieniam te samochody średnio 3 razy w tygodniu. Jeżeli ktoś z Was decyduje się na to, żeby sobie taki samochód kupić, to musi mieć przeświadczenie, że kupuje sobie po prostu bardzo porządną rzecz. Nie będzie tego tak jak ja 3 razy w tygodniu porównywał z innymi samochodami, tylko przyzwyczai się do swojego auta i będzie się nim cieszył. A takim samochodem, nawet z tą lekko zgarbioną sylwetką, w dzisiejszych czasach naprawdę można się cieszyć.